Cześć! Witamy Cię bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku programu Reha Pilates. Wciąż jesteśmy na etapie pierwszym, a to już nasz szósty dzień, czyli sobota. Zapraszamy Cię bardzo serdecznie. Do dzisiejszej lekcji będziesz potrzebować tylko dwóch rzeczy. Potrzebujemy matę i potrzebujemy czegoś pod głowę. Bo właśnie przechodzimy do pozycji leżącej. Wykorzystując nasze umiejętności z siadu, przejdź sprytnie do leżenia na plecach. Pierwszego dnia, w poniedziałek, już w tej pozycji byliśmy. Więc spróbuj ułożyć się od razu tak, jak pamiętasz, a ja przypomnę Ci o kilku ważnych elementach. Twoje nogi są rozstawione na szerokość kolców biodrowych. Masz aktywną pozycję, czyli wydłużoną. Spróbuj ramiona, tricepsy, tyły swoich ramion mocniej przykleić do maty. Znajdź trzy punkty podparcia. Pierwszy to głowa, drugi to klatka piersiowa, a trzeci to miednica. Poczuj ciężką głowę, poczuj ciężką klatkę piersiową, daj sobie chwilkę na oddech i poczuj, jak ciężkie żebra opadają na matę siłą grawitacji, a w miednicy poszukaj neutralnego ustawienia. Więc możesz zrobić sobie kilka przodopochyleń i tyłopochyleń miednicy, dosłownie 2, 3 i znajdź środek i zatrzymaj. Jeśli już to wszystko masz, spróbuj odsunąć jeszcze kawałeczek głowy od klatki piersiowej i spróbuj rękami pospacerować może pół centymetra. Doskonale. Stopy mają też swoje trzy punkty podparcia, są aktywne. Unieś obie ręce w górę i zaczniemy od zamykania klatki piersiowej. Przenieś ręce do tyłu i wróć na miejsce. To ćwiczenie już doskonale znasz. Zwróć uwagę na to, żeby Twoje żebra pozostały ciężkie, klatka piersiowa. Może się okazać, że nie dotkniesz rękami do podłogi i w wielu przypadkach, w 80, nawet nie zawaham się powiedzieć 90% osób nie dotykamy do podłogi. Może to będzie tylko tyle, co Monika teraz pokazuje. Ważne jest, żebym ja pod klatkę piersiową, pod żebra nie wsunęła ręki. Więc zostaw klatkę piersiową w dole. Jeszcze raz powtórz.
Wracając, odłóż ręce z powrotem na matę i dłonie połóż na kolcach biodrowych. Opady kolan. Tak jak masz swoje nogi ułożone, otwórz jedną nogę do boku, zostawiając ją na zewnętrznej krawędzi. Weź wdech i z wydechem mięśniami brzucha spróbuj wciągnąć nogę na miejsce. Raz jedna, raz druga. Poczuj, że nie jest to ruch, to powiedzieć, samą nogą. Poczuj, że noga jest troszkę jak kłoda, ciężka. Poczuj, że ona opada, ale używasz mięśni głębokich i brzucha, aby z powrotem wciągnąć. Nie machamy tylko nogą. Twoje dłonie na kolcach biodrowych służą stabilizacji miednicy, więc wykorzystaj je, aby miednica nie przetoczyła się na stronę opadającego kolana. Za kolejnym razem otwórz obie nogi na zewnątrz. Zatrzymaj otwarte, wróć najpierw jedną nogą na miejsce, a potem drugą. Zobacz, że to już jest trudniejsze. Zamieniasz strony, czyli raz wracasz jedną nogą, a raz drugą nogą jako pierwszą. Zrób jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Lola przyszła się przywitać. Bardzo dobrze. Jak wrócisz na miejsce, ręce wydłuż wzdłuż ciała i zostaw na macie. Bardzo dobrze. Podwijamy miednicę, unosimy do pozycji mostu. <laughs> Zabiorę psa, który wchodzi tu na Monikę. Bardzo dobrze. I wracasz. Wykonywałyśmy to ćwiczenie również pierwszego dnia. Zwróć uwagę, że ręce pozostają nieruchomo. One zostają przyklejone do maty. Kulki barkowe szeroko, obojczyki szeroko. Napnij pośladki, zaangażuj pośladki. Za kolejnym razem dodajemy ramiona, czyli unosząc biodra w górę przenosisz ręce do tyłu. Teraz może udać się dotknąć do podłogi. Spróbuj położyć, Monika, ręce na podłodze. Zostaw je w tym miejscu i zacznij rolować się w dół, próbując ręce zostawić na podłodze aż do odwinięcia miednicy. Odwij, Monika, miednicę i wróć rękami na matę. Wykonamy tak 3 razy. Tak, płynny ruch. Ręce dotkną do podłogi. Spróbuj je wydłużać i mobilizujemy odcinek piersiowy. Troszkę odbywa się to jak masaż.
Bardzo fajne znowu wydłużenia, stretch w plecach, masaż. Wolno kręg po kręgu masuj wszystkie kręgi, wszystkie stawy w kręgosłupie. Ostatni raz. Jak wrócisz, zatrzymujesz w pozycji neutralnej. Wyciągnij, Monika, poduszkę spod głowy, ty również zrób to samo. I wsuń obie ręce pod głowę, zaplatając ręce w koszyczek. Super. Poczuj, że twoje łokcie nie leżą na macie. Spróbuj unieść je leciutko wyżej. W ten sposób domkniesz swoje żebra bardziej. Wykorzystaj dłonie, jakbyś chciała pociągnąć troszkę za głowę, wydłużając szyję. Zwinięcie. Unieś głowę, spójrz się wzrokiem na swój pępek, jeszcze spróbuj unieść łopatki wyżej i wróć z powrotem na miejsce. Bardzo dobrze. Rozłóż łokcie troszkę szerzej i nie domykaj ich, kiedy robisz zwinięcie do przodu. Tak, bardzo dobrze. Pozostaw stabilną miednicę, poczuj, że dołu pleców nie wklejasz do maty, kiedy robisz zwinięcie górą. Zrobimy 3 razy. Poczuj, że chcesz się jak najbardziej zwinąć, unieść swoje łopatki, ale oczywiście pozostajemy w swoich zakresach, nie wykraczasz, nie dochodzisz do granicy niewytrzymałości czy jakiegoś niekomfortowego bólu. Ostatnie powtórzenie, Monika. W dole zatrzymujesz, wsuwasz z powrotem podkładkę pod głowę i wracasz do pozycji wyjściowej, tak, żebyś znów poczuła neutralne ułożenie swojego ciała. Bardzo dobrze. Obie nogi wyprostuj przed siebie połączone, stopy point obciągnięte. Poczuj, jak pięty i głowę odsuwasz od siebie. Zostajesz w leżeniu z głową na macie, ale robimy one leg stretch. Przyciągnij jedną nogę rękami, złap za kolano, mocno przyciągnij i wróć na miejsce. Obie ręce wracają, noga wraca. Druga noga to samo. Bardzo dobrze. Jedna noga się wydłuża i otwiera staw biodrowy, a druga mocno zgina się w stawie biodrowym, w stawie kolanowym również. Szeroko obojczyki. Poczuj, że nogę przyciągasz, ale nie unosisz barków i nie podciągasz się wyżej. 2 razy na każdą stronę.
Poczuj, że dół pleców również się nie wkleja i strona odcinka lędźwiowego od przyciąganej nogi pozostaje w tej samej odległości od maty, co druga strona. Jak skończysz, przytul obie nogi do siebie, do tak zwanej kołyski. Chwilkę się pobujaj na boki. To też jest taki bardzo przyjemny masaż kręgosłupa. Odstawisz nogi na miejsce i przekręcisz się do leżenia na brzuchu. Wyprostuj obie nogi, przekręć się na brzuch, podobnie jak przechodziłyśmy do pozycji siadu. Możesz spróbować zostawić sobie poduszkę, którą masz pod głową, wsuwając pod czoło. Dobrze, obie ręce ułóż sobie w pozycji takiego diamentu, więc swoje dłonie są szerzej troszkę od poduszki, od czoła i wydłuż obie nogi. W pozycji leżenia przodem mamy dokładnie te same zasady, co w leżeniu tyłem. Czyli znajdź trzy punkty podparcia: głowa, klatka piersiowa i miednica. Spróbuj znaleźć przestrzeń pod brzuchem, tak jak pod dołem pleców. Czyli twoja kość krzyżowa idzie w dół, a spojenie łonowe bardziej w dół i zwija się w kierunku twojego gardła. Nogi są połączone razem. Bardzo dobrze. Teraz tak jak jesteś, robimy wyprost piersiowego, czyli taką mini kobrę. Odsuwasz głowę od poduszki i unosisz mostek, kierując do przodu. Wracasz z powrotem na miejsce. Klatka piersiowa i biust u pań leży na macie. Myśl o wydłużeniu, więc kiedy unosisz, mostkiem wychodź do przodu. Wykorzystaj ten ruch tak, jakbyś rękami się chciała przyciągać trochę do przodu. Miej na uwadze, że pod brzuchem cały czas masz delikatną przestrzeń. Ostatnie dwa razy. W dole zatrzymujesz, wysuniesz poduszkę spod głowy i wsuń dłonie, dłoń na dłoń, czoło na dłoniach. Rozstaw nogi szerzej, na szerokość swojej maty, pięty lekko do środka, palce na zewnątrz. Poczuj ciężką głowę, dociśnij ją bardziej do dłoni i naprzemiennie unosisz raz jedną nogę, raz drugą nogę z maty.
Unosząc nogę, twój brzuch nie opuszcza się w dół, więc napnij pośladek i otwórz staw biodrowy, a nie zginasz się w odcinku lędźwiowym, co wielokrotnie, uwierzcie mi, byłam tego świadkiem. Więc pod brzuchem mamy cały czas przestrzeń. Znowu może się okazać, że ten ruch będzie bardzo mały, bo mamy pozamykane stawy biodrowe. Możesz nawet czuć, że to jest uczucie unoszenia tylko nogi, że nawet nie oderwiesz uda od maty. Po razie i zatrzymaj w dole. Świetnie. Połącz nogi razem i teraz wsuń sobie z powrotem poduszkę pod głowę. I połóż jedno ucho na poduszce. Ręce wzdłuż ciała, wnętrze dłoni do sufitu. Bardzo dobrze. Przez to, że mamy poduszkę, jesteśmy trochę wyżej, głowa nie jest za nisko i dużo łatwiej uchem dotknąć do poduszki. Trudna pozycja, ponieważ często nasz skręt w odcinku szyjnym na to nie pozwala. Pomyśl, że chcesz uchem naprawdę przytulić się do poduszki. Odwróć głowę i przytul się drugim uchem do poduszki. Tak. Kiedy uchem dotykasz do poduszki, poczuj, że przeciwległy bark, jeśli prawe ucho dotyka do poduchy, lewy bark nie unosi się w górę, czyli idzie w dół, wyciągasz ręce. A ten bark przeciwległy odsuwasz od ucha. Oba barki na tej samej linii. Zamień znowu strony. Lewe ucho, tak. I ten bark się nie uniósł, on jest w jednej linii. Długie, długie ręce. Znowu zamień ucho. Tak jest, tu jest przestrzeń. Ja nie widzę ruchu tu w łopatkach i w odcinku piersiowym. Wyrównaj głowę, przenieś ręce na linię klatki piersiowej, odepchnij się od maty i przejdź sobie do pozycji dziecka, która wiesz, jak powinna wyglądać. Idealnie, żeby grzbiety stóp były na podłodze. Odepchnij się dłońmi, wykorzystaj dłonie i pośladki bardziej wciśnij do pięt.
Powolutku odrolowaniem w górę do pełnego wyprostu. Zobacz, czy wszystko w porządku, czy nie kręci się w głowie. Usiądź teraz, Monika, przodem do kamery z zadartymi palcami u stóp. Możesz troszkę wycofać się do tyłu, żeby twoje nogi były na podłodze. A kolana na macie. Bardzo dobrze. Taki siad z zadartymi palcami zachęcam w tym programie do przyjmowania różnych pozycji, które są bardzo funkcjonalne. Jeśli taki siad z pośladkami na piętach jest niemożliwy, może będziesz potrzebować wsunąć coś pomiędzy pośladki i pięty. Zobacz. Zachęcam do tego, żeby w takiej pozycji spróbować wytrwać. Kolana mają dosyć mocny kąt zgięcia. Zobacz, czy nie potrzebujesz wsunąć coś pod pośladki. Wróć, Monika, przodem i ręce wzdłuż ciała. Wyprostuj się. Zgięcie do boku. Unosisz jedną rękę w górę i robisz delikatne zgięcie do boku. Super. Dół znowu od pępka w dół, stabilizacja. Wróć na miejsce. Druga ręka w górę. Bardzo dobrze. Mostek do przodu, głowa wycofana. Po dwa razy na każdą stronę. Jeśli tak mocne zgięcie w kolanach będzie stanowiło duży dyskomfort, możesz przejść do klęku prostego. Monika, pokażesz na kolejne razy, jak można przejść do klęku prostego. Bardzo dobrze, więc zobacz, czy taki układ nie będzie dla Ciebie wygodny. Możesz zrobić po dwa powtórzenia przy zgiętych kolanach, dwa w klęku prostym, tak żeby wykorzystywać. Bardzo dobrze, wróć, Monika, do siadu na piętach i tą pozycją kończymy dzisiejszy odcinek, już szósty. Prawie zamykamy nasz pierwszy etap, a ja zapraszam Ciebie na ostatni odcinek już jutro. Do zobaczenia.